Cześć wszystkim rowerowym zakrętom, witam Was wszystkich serdecznie, tu Szymon Wasiak, trener kolarstwa. Witam Was po kolejnej przerwie na moim kanale. Bombardujecie mnie, że tak powiem, e-mailami, bombardujecie mnie komentarzami pod dotychczasowymi wideo. Gdzie jest Szymon, gdzie są kolejne wideo? Niestety taki okres troszeczkę nastąpił w moim życiu, że potrzebowałem troszeczkę więcej przestrzeni, jeżeli chodzi o to, co robiłem, jeżeli chodzi o wideo, które nagrywałem dla Was. Niestety ten okres pandemii w dużej mierze odbił się na moim życiu, na swobodzie podróżowania i niestety co przełożyło się na mój kontakt z rodziną i na moje życie osobiste. Także to w dużej mierze no, miało taki główny, w sumie dalej ma taki główny oddźwięk na tym, co robiłem do tej pory, na poziomie motywacji, na poziomie wszystkiego, co tworzyłem. Także przepraszam Was za to, aczkolwiek musicie zrozumieć, że czasami są rzeczy ważne i ważniejsze, którymi trzeba się też zająć. Także to jest jeden w sumie taki z głównych czynników, który wpłynął na moją motywację, na moją chęć działania na YouTubie i na to, co do tej pory robiłem, w ogóle na jakikolwiek związek z social media i z tymi rzeczy związanymi. Także sorry, nie będę za długo tego, że tak powiem, ciągnął. Jest jak jest. Będę starał się teraz robić od czasu do czasu kolejne materiały. Kolejna rzecz jest też taka, że musicie zrozumieć, że samo prowadzenie kanału jest dosyć czasochłonne, jeżeli chodzi o nagrywanie samych wideo, przemyślenie tematu. Kolejna rzecz jest taka istotna, to sama obróbka tego materiału. Wiadomo, że to nie są wideo nagrywane z telefonu na kolanie, <clears throat> gdzieś tam po prostu, żeby tylko wrzucić cokolwiek. Tylko staram się zawsze robić, żeby to wszystko miało jakiś estetyczny wygląd i w miarę odpowiedni wydźwięk. Także że to wszystko, tak jak mówię, Zwaliło się na mnie w takim jednym momencie i po prostu miałem ochotę na przerwę. Ale dziękuję Wam wszystkim bardzo za komentarze, które wysyłacie, za e-maile, które otrzymuję od Was. Jestem Wam bardzo wdzięczny, bo to właśnie motywuje mnie też do dalszej pracy. Mam też w sumie taki mały powód do kontynuacji teraz dalszych materiałów, dlatego że osiągnąłem na kanale ilość followersów w wysokości 500, 500 plus, nazwijmy to tak, miejmy nadzieję, że dobrniemy do 1000 plus pewnego dnia. Sam fakt przybywania followersów jest też fajny, jest też motywujący. Czasami może nie idzie to w takim tempie, jakby się chciało, ale wiem, że właśnie taka sumienna i kontynuowana praca przyczynia się do tego sukcesu na YouTubie. Ja oczywiście nie od samego początku nie miałem nigdy jakiegoś takiego, nie wiem, parcia na jakąś ogromną ilość followersów. Chciałem, żeby moje materiały trafiały bardziej do osób, które są zainteresowane tematem, które widzą w moim przekazie coś, co mogą wykorzystać w swoim treningu, w swoim życiu. Dlatego nigdy nie była to taka myśl przewodnia, aczkolwiek fajnie, że jest, fajnie, że jest to taki motywujący element do dalszej pracy. Chciałem dzisiaj też Wam powiedzieć o takim pomyśle, który zrodził się w mojej głowie przez ostatnie miesiące. Samo to, że nie nagrywałem wideo, nie odbiło się to na tym, że ja dalej nie myślę o dalszym rozwoju tego kanału, nie myślę o dalszym rozwoju tego, co robię i tego, co zamierzam robić jeszcze w przyszłości. Mam zamysł stworzenia takiego hubu treningowego i bardzo Was proszę o komentowanie właśnie pod tym wideo, co myślicie na taki temat, dlatego że jest to taki pomysł, który zrodził się w mojej głowie przed kilkoma tygodniami, gdy czytałem komentarze na temat moich aktualnych materiałów oraz czytając e-maile, które mi wysyłacie, które są bardzo sprecyzowane, jeżeli chodzi o dobieranie treningu do Waszych potrzeb. Niestety niektórych z Was będę musiał zasmucić, dlatego że te maile, które otrzymuję z pytaniami, aby ułożyć Wam plan treningowy, niestety nie mogę tego typu rzeczy robić, dlatego że jak wiecie, Mam, że tak powiem, swoją grupę kolarzy tutaj na miejscu w Katarze, mam też grupę kolarzy rozsianych po całym świecie i tak naprawdę nie mogę układać planu treningowego dla osoby, której nie znam. Pod kątem tego nie wiem do końca nic o tej osobie. Jeżeli ktoś mi pisze, że ma doświadczenie, że jeździ na rowerze od 3 lat, że takie treningi wykonuje, nic mi to za bardzo nie mówi. Ja cenię sobie bezpośredni kontakt z zawodnikiem, jeżeli chodzi o trening kolarski, jeżeli chodzi o układanie planów treningowych i dlatego ja nigdzie nie oferuję, nie sprzedaję i nie robię takich standardowo generowanych planów treningowych, które możecie zastosować sobie, nie wiem, z marszu dla siebie. Tylko jeżeli już pracuję z zawodnikami, to pracuję na bardzo takiej indywidualnej relacji jako trener-zawodnik i wtedy mam pełen wgląd na to, co robimy wspólnie. Więc proszę Was właśnie z tego powodu, abyście takich, że tak powiem, zapytań mi nie wysyłali, dlatego że nie jest to po prostu możliwe z mojej strony, abym układał plany treningowe dla Was. Ale właśnie tego typu maile dały mi sporo do myślenia i dały mi też taki punkt zaczepny, który byłby fajnym takim rozwinięciem dla mojego kanału internetowego i do tego, co robię i do tego, czego Wy też oczekujecie. Więc fajną rzeczą, która przyszła mi do głowy, to stworzenie właśnie takiego hubu internetowego, powiedzmy na mojej stronie coachonthebike.com, coś w stylu takiego forum internetowego właśnie dla kolarzy amatorów lub nie tylko. I wtedy właśnie na takim forum internetowym moglibyście przysyłać mi anonimowe pliki treningowe i właśnie na podstawie tego, czym ja się z Wami dzielę, czyli moje spostrzeżenia treningowe na moim kanale, czyli jak trenować, jak robić pewnego rodzaju testy, jak wykonywać pewnego rodzaju sesje treningowe. Właśnie na tym forum internetowym moglibyśmy sobie omawiać wszystko na podstawie tego, co Wy mi przysyłacie. Czyli na przykład któryś z Was obejrzał moje wideo, na podstawie tego wykonał sobie test lub na podstawie tego stworzył swoją sesję treningową. I wtedy na przykład wysyłacie mi swój zamysł, który macie w głowie, jeżeli chodzi o tą daną sesję, wysyłacie również jako podparcie tego plik treningowy i możemy sobie to wspólnie właśnie na takim forum treningowym omówić i ja mam wtedy możliwość Zobaczenie tego, co zrobiliście, właśnie dzieląc się ze mną i wysłanie mi tego typu pliku treningowego. Oczywiście, jeżeli będzie tego spory natłok przysyłany, ja będę, że tak powiem, wybierał te poszczególne takie interesujące elementy i na podstawie tego Wy będziecie mogli też się uczyć, będziecie mogli analizować swoje sesje treningowe w bardziej efektywny sposób, w bardziej zrozumiały sposób. Więc wydaje mi się, że to właśnie byłoby właśnie takim fajnym rozszerzeniem kanału internetowego tego, co do tej pory robię, i danie Wam właśnie szansy takiego większego bezpośredniego kontaktu ze mną. Więc wpisujcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy ten tok myśleniowy, który ja mam teraz i za którym chciałbym podążać w kolejnych miesiącach, latach, jest dobrym zamysłem. Więc wpisujcie swoje komentarze, dajcie mi swoją opinię. Jeszcze raz będę starał się teraz wrzucać te materiały przynajmniej jeden w miesiącu. Może nie będzie to taka duża intensywność, jak robiłem to do tej pory, dlatego że w Europie sezon kolarski się kończy, natomiast u nas tutaj się sezon kolarski zaczyna. Więc to jest też kolejna rzecz, która na pewno będzie pochłaniać więcej mojego czasu, ale tak jak mówię, będę starał się przynajmniej raz na miesiąc jedno wideo wrzucić na podstawie kolejnych komentarzy, na podstawie kolejnych przemyśleń, które ja mam, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. Zawsze staram się, żeby to wszystko, czym z Wami się dzielę, było troszeczkę inne od innych, żeby ten kanał miał swoją wartość i swój, że tak powiem, styl oraz jakość. Także mam nadzieję i widzę, że wielu z Was to docenia, za co Wam bardzo dziękuję. Na tą chwilę Was wszystkich serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce w kolejnych wideo. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, cześć.